Ewa Piątkowska, 11 dni przed kolejną walką w obronie Mistrzostwa Świata. Tak wszystkich pytam, czy przez 11 dni więcej można zepsuć, czy jeszcze coś można naprawić, poprawić?
W poprzednim wywiadzie słyszałam, że 10, więc nie wiem, ktoś oszukuje. W każdym razie to jest jeszcze taki ciężki tydzień. Zostały mi jeszcze dwa sparingi, między sparingami taka intensywna tarcza. Dopiero w przyszłym tygodniu będziemy już łapali świeżość, już będą te treningi o wiele lżejsze. Więc myślę, że to jest jeszcze czas, kiedy można się mocno przycisnąć, jeszcze można troszkę tę formę doszlifować.
Gdzieś czytałem, że były spore problemy ze zdokumentowaniem rywalki, choć ona słaba nie jest. Bilans walk ma znakomity Szwajcarka, ale że trudno było zdobyć jej ostatnie walki. Udało się pani gdzieś tam zobaczyć, jak się ona bije?
W internecie jest bardzo mało jej walk, są tylko takie fragmenty. Widziałam jakieś, no nie wiem, może 2 minuty ostatniej walki i nie były to nawet 2 minuty ciągłej, ciągłej walki, tylko takie fragmenciki wyciągnięte z różnych rund i to jeszcze kręcone telefonem gdzieś z trybun, <laughs> więc nie są to oczywiście takie materiały, żebym usiadła, przeanalizowała ją z trenerem. Wszystkiego się dowiemy w ringu. Już bywało tak za czasów amatorskich, że wychodziłam do rywalki, o której nic nie wiedziałam. I teraz będzie podobnie. Będę musiała w ciągu tych pierwszych dwóch, trzech rund ją rozpracować, zobaczyć, jaki ma styl, czy jest ofensywna, czy woli boksować z kontry, a pod koniec zobaczymy, jak sobie radzi z kondycją.
Mistrzyni programowania powinna sobie poradzić z takim szybkim przeprocesorowaniem i przeprogramowaniem tej walki.
Tak, ja jestem zaprogramowana na sukces, natomiast moja rywalka jest malarką, więc <laughs> zobaczymy, co ona zmaluje.
Zobaczymy, co ona zmaluje. Jeszcze zapytam o sam fakt obrony. Ta walka na Stadionie Narodowym wiązała się z wielkimi emocjami. Mówiła pani potem o tym, jak będzie teraz. Już będzie łatwiej?
No nie zawsze obrona pasa to duże emocje, tym bardziej, że znowu występuję na dużej gali, nowa hala, bardzo duża, więc to na pewno będzie też to będą wielkie emocje. Zresztą właśnie zawsze po walce jest tyle adrenaliny, że bardzo długo nie mogę zasnąć i myślę, że tak już będzie do końca kariery. Już przed walką jestem dużo spokojniejsza niż na początku, już nie ma tylu nerwów i tylu emocji, natomiast po walce zawsze ta adrenalina buzuje.
Na to się jakoś pięściarze szykują. Macie trochę też zajęć takich związanych z przygotowaniem mentalnym, nie wiem, spotkania z psychologiem, z kimkolwiek takim.
Niektórzy koledzy mają takie spotkania, natomiast ja nie mam psychologa, ale dużo czytam na ten temat. Czytam właśnie książki o psychologii sportu, wiem, jakie są nowe trendy i próbuję sobie właśnie różnych rzeczy, co działa na mnie i mam też właśnie takie metody, które pomogą mi zrelaksować się przed walką i dobrze nastawić się mentalnie.
Coś pani zdradzi na koniec? Co to za metody?
No ostatnio eksperymentowałam z hipnozą, czyli z wejściem w taki głęboki relaks, w którym słuchałam takich haseł, które pomagały mi właśnie dobrze się nastawić mentalnie i powiem, że byłam z tego bardzo zadowolona, więc myślę, że powtórzę to tym razem.